Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships, poradnik dotyczący okrętów podwodnych. Na tyle, na ile wiem i zdobyłem doświadczenia, przekażę Wam, co według mnie jest istotne, za co dostaje się sporo punktów, no i na co trzeba szczególnie uważać, a także jak te okręty budować. I póki co są tylko dwie linie, więc pewnie będzie potem dogrywane, jak będą wychodzić kolejne linie rosyjskie, japońskie, francuskie. Podejrzewam, że jeszcze można zrobić amerykańskich i niemieckich kilka. Tych ubotów tak naprawdę, to znaczy ubotów, okrętów podwodnych, to w Niemczech uboty były. Dosyć dużo naprodukowano. Będą na pewno jeszcze premki do tego wszystkiego, bo tak jak mówię, tych okrętów jest sporo. Dobrze, jeśli chodzi o... Może zacznijmy od kapitana. Build, który ja uważam za najlepszy, tutaj ostatni przy pełnym kapitanie będzie jeszcze specjalista od sprzętu eksploatacyjnego. I to jest build na okręty podwodne z torpedami tutaj naprowadzonymi akustycznie, czyli tam dźwiękiem. Więc jeśli wyjdą jakieś linie, które będą miały, tak jak tutaj S-189, torpedy zwykłe, no to trzeba to będzie oczywiście przerobić. Wtedy podejrzewam, że na takich liniach zamiast tych dwóch perków będę zamiast tutaj naprowadzania brał szybszą zdolność zanurzania i zamiast tego podejrzewam, że będę brał przypływ adrenaliny. Resztę raczej będę zostawiał bez zmian, chyba że tam poszczególne jednostki coś będę kombinował, ale raczej taki build według mnie jest najfajniejszy, co nie znaczy, że wy nie możecie zrobić innego. Mówię tylko, że mi się taki całkiem nieźle sprawdza i dobrze to działa. Tutaj no, większość rzeczy tu jest pod torpedy wzięte, więc szansa na zalanie, żeby była większa, więcej sprzętu. Tutaj właśnie, żeby okręt był zaznaczony sonarem dłużej i tutaj dodatkowe obrażenia, jak jest dwukrotnie trafiony okręt, wtedy fajnie to się kombi. Jeśli chodzi tutaj na Amerykanina, dokładnie to samo będę miał. Też tutaj zostanie wzięte specjalistę i tyle. Ale tak jak mówię, na japońskich, na rosyjskich to będą inne buildy. Jeśli chodzi o Wyposażenie tych jednostek to też wydaje mi się, że takie jest optymalne, jeśli chodzi o modyfikację. Tak samo o oflagowanie. Tutaj za dużo nie ma do wyboru. Moglibyśmy wziąć, żeby mieć zdolność zanurzenia. No jak ktoś bardzo dużo działa spod wody, to może wymienić, ale ja tam wolę mieć jak najszybciej, jak najwięcej torped. Tutaj tak naprawdę nie wiem, no to reszta rzeczy to jest dla mnie tragedia, więc nie ma co wybierać. Tutaj tak samo, raczej nie ma co wybierać. Ważne, żeby ten okręt się w miarę kręcił, a resztę to tam zostawiamy jak jest. Tutaj również torpedy, żeby były szybsze. No, ktoś bardzo chce, może sobie wymienić na te dwa, ale według mnie to jest błąd. No i tak to wygląda. Dobra, teraz pokażę dwie takie bitewki i no, tam się dzieją rzeczy, które warto omówić a propos gry okrętem podwodnym. I zaczynamy. Zobaczcie, okręty podwodne najczęściej startują w pozycjach albo lewa flanka, albo prawa flanka. Więc jak jest jakiś lotniarz, który jest ogarnięty, zobaczcie, on szuka okrętu podwodnego teraz. On znalazł już niszczyciel i dalej leci tutaj, żeby szukać okrętu podwodnego. Więc macie lotnię, która chce was wyłączyć z gry. Lotnia może to zrobić w bardzo prosty sposób. Może zostawiać myśliwce na długi okres czasu. My je nie możemy strącić ich, musimy je wyminąć. Nie możemy sobie pływać na powierzchni, jak nas spotują, bo zaraz zaczną do nas strzelać, a nie mamy dużo hapsa. Więc lotniskowiec tak naprawdę kontruje nas strasznie, więc lotnia kontruje wszystko. No tak to niestety wygląda. Jak widzicie, on cały czas szuka, nie atakuje, tylko szuka mnie. Więc co robić w takiej sytuacji? Można zejść tylko pod wodę i marnować tutaj zasilanie. Można też na samym początku, jak widzicie, że lotniarz bardzo chce was znaleźć, odbić ostro w lewo, w prawo, w zależności gdzie to jest i udać się na pozycję, gdzie po prostu was nie będzie mógł za łatwo znaleźć. No ale jak będzie upierdliwy i będzie bardzo szukał, to umówmy się, że skopie nam grę. Nie mamy na to żadnego wpływu, absolutnie zero. Nie możemy na to za wiele poradzić. Jeśli lotnia się bardzo uprze, to może nas nawet przyatakować. Bardzo trudno jest trafić ten okręt, bo jest malutki, ale wierzcie mi, że lotnia już mnie raz trafiła. Więc można. Bodajże z rakiet mi przywalił. Cóż, kolejna sprawa jest taka, pamiętajcie, że można was storpić. Jako że można was storpić, możecie się zanurzyć, żeby do tego nie doszło, ale jak nie zdążycie, to oczywiście jak najbardziej torpedy was trafią. Tutaj widziałem już kilka podwodniaków, które na powierzchni sobie dostało torpedy.
Torpedy od dziobu.
Chociażby o coś takiego jak tutaj nagle.
Torpedy od bakburty.
Bam, dostał, koniec.
Jeśli chodzi o grę okrętem podwodnym, największe zagrożenia poza lotnią jest inny okręt podwodny i niszczyciel. To są te trzy klasy, które najczęściej rzuca w dużej liczbie. Zobaczcie, jak tutaj mam losowanie: dwa okręty podwodne, dwa niszczyciele, lotnia. Więc to są wszystko okręty, które będą wam robiły pod górkę. Okręt podwodny, jak was wykryje i w zasięgu jest na przykład kilka pancerników, krążowników, od razu macie nad głową wszystkie bomby głębinowe tego świata. I niestety jest ciężko. Pamiętajcie również, że jeśli wykryje was pod wodą, włączy sobie ten przez minutę drugi od prawej pod Y tą umiejętność, to możecie się wydłużyć na powierzchnię. I to wtedy na powierzchni nie działa. Wtedy będzie musiał użyć literki T, żeby was namierzyć na powierzchni, ale to działa o wiele gorzej, bo to tylko chwilowy zarys pokazuje okrętu. Więc jeśli nie ma żadnej floty przeciwnika w okolicy naszego spota, to możemy się po prostu wynurzać. Zobaczcie, lotnia znowu przyleciała. Widzicie? To jest dowód na to, że chciała ostro mnie kontrować. Już mam samoloty nad głową i teraz, żeby wypłynąć z tego spota, marnuję zasilanie. No taka jest właśnie zabawa z lotnią. Lotnia umila grę każdemu, nawet podwodniakom, jakby ktoś nie wiedział. No niestety tak to jest i tego nie przeskoczymy. Ogólnie najlepsze losowania dla okrętów podwodnych są takie, że nie ma lotni i losuje na przykład tylko podwodniaki, a reszta to krążowniki i pancerniki. Wtedy macie bardzo fajną sytuację i już możecie dużo ugrać. Oczywiście może się nie udać, bo ktoś was wykryje i znowu bomby na głowę i do widzenia. Ale jak się uda, to zostać długo niewykrytym, to wtedy jest całkiem miło i przyjemnie. Co do kolejnych tutaj zagrożeń. Niszczyciele, jeśli są ogarnięte i wiedzą, jak walczyć z okrętami podwodnymi, najczęściej was przyraszują. Są metody zniszczenia ich, ale są bardzo trudne w zastosowaniu i nie zawsze dają radę. Więc tak ogólnie na niszczarki dosyć dobrze działa też pinganie ich, niektóre się wystraszą, ale większość jak jest, tak jak mówię, dobrymi graczami, zobaczcie jaki pech, życie, zabrakło zasięgu torpedy. Większość jak jest dobrymi graczami, to umie wymijać torpedy akustyczne i zniszczyć je można Z bardzo bliska. Oczywiście jak się pomylicie, to od razu one zniszczą was, więc tu jest takie... Tak naprawdę macie z 15% szans, tak obstawiam. Są oczywiście takie różne replaye, że sobie gracze rozwalają okręty, które właśnie na nie idą, tak jak tutaj widzicie tą niszczarkę, ale to się rzadko dzieje, no się naprawdę rzadko dzieje. Najczęściej winna jest niszczarka. Jak widzicie, tutaj poszły torpedy i mam właśnie wykrycie od okrętu podwodnego. Ważne jest, żeby użyć erki wtedy, kiedy on wystrzeli torpedy i one już idą, wtedy stracą namiar, jak zmienicie kierunek odpowiednio. Wynurzam się, widzicie, zniknąłem. Nie ma już na mnie namiaru, gościu. Niestety na powierzchni mnie trafił. Chyba jakimś turbofartem to zostało trafione, bo tak naprawdę nie byłem widziany, więc tak na pamięć strzelił. No i teraz zobaczcie, uniknięcie takich torped, jak macie na sobie namiar, one już na mnie idą. Jakbym szybciej trochę skręcił, może w ten wrak by trafiły, a może nie. Zmienianie, jak widzicie, poziomu zanurzenia też niewiele daje, bo torpeda, zobaczcie, manewrowanie też niewiele daje, bo torpeda zawraca. Tutaj za ostro skręciłem, może by dało radę ją usunąć, wyminąć, jakbym aż tak ostro tyłkiem nie zarzucił. Czasem coś można wyminąć. To nie jest tak, że absolutnie nic nie wyminimy, <laughs> Boże. Ciężkie słowo. Nie, może dam radę, a może nie. Nie będę próbował. W każdym razie, jak widzicie, torpedy, wymijanie, tak to powiem, jest trudne. Ten też przyjął wszystkie i na klatę trzeba było, na klatę. To już liczyłem na to, że okręt Bismarck wspomoże. No coś postrzelała dodatkowa, postrzelała i dobiła. Więc walki podwodniaków też mają swoje tutaj prawa. Najważniejsze jest, żeby w odpowiednim momencie użyć arki przy pierwszym torpedowaniu. Najważniejsze jest, żeby wynurzyć się też w odpowiednim momencie, potem zanurzyć i skontrować gościa. Jeśli on jest na powierzchni, używacie T i również cały czas staracie się go namierzyć i później jak jest więcej torped, docelowo tam 6 na przodzie i mają one więcej, zadają więcej obrażeń, bo te niestety zadają mało, to strzelamy seriami, czyli 3 torpedy. Jeśli użyję erki, mamy jeszcze 3. Znowu go namierzamy i 3 torpedy. I te 3 powinny wystarczyć, żeby go rozwalić.
To już są takie protipy. I to działa, naprawdę działa, więc nie walimy wszystkiego naraz na wyższych tierach, na podwodniaka, tylko dzielimy to na dwie partie. No i to by było tyle, jeśli chodzi o walkę z podwodniakami. Reszta to już praktyka. Więc jak widzicie, lotnie straszne zło. Podwodniaki da radę z nimi wygrywać i je wykryć. Oczywiście też dużo zależy od torped. Tutaj amerykańskie są bardzo fajne. Niemcy mają o tyle trudno, że jak będzie walka manewrowa, no to oni na 10. tierze już nie mają torped na rufie, mają tylko dziobowe, a Amerykanin ma 6 na przodzie, 4 na tyle, więc może się obracać, torpić z każdej pozycji, więc jest o wiele groźniejszy i torpedy amerykańskie są też szybsze, a co za tym idzie, no trudniejsze do wyminięcia, nawet jakby się chciało manewrować. Tak to wygląda. Dobra, teraz druga bitwa, która pokaże, za co dostajemy dużo punktów i powiem też, za co dostajemy mało punktów, bo już po obserwacjach widzę, jak to wygląda. Ok, tutaj sobie już dziesiątkę ogrywam i jak widzicie, losowania w większości mam takie jak wcześniej, czyli jeden podwodniak, 4 niszczyciele, lotnia. To jest najgorsze losowanie z możliwych, jakie gra daje. Ja tak jak mówię, głównie takie mam. Więc tylko hardcore mod. Fajnie jest, jak czasem coś rzuci innego, ale tak jak mówię, rzadko, niestety rzadko. Więc tutaj jak tylko jest okręt podwodny, a zawsze naprzeciwko was będzie okręt podwodny, bo gra sobie tak ustawia. No chyba że popłyniecie gdzieś w inne miejsce, więc musicie zawsze o tym pamiętać, że zaraz możecie zostać wykryci i znowu 1000 bomb na głowę, więc trzeba być bardzo czujnym. No i pamiętajcie, że zasięg, jeśli chodzi o amerykańskie okręty, no to jest niestety taki, że w większości wypadków będzie również będą do was miały zasięg samoloty z bombami. Więc tu jest kłopot. I teraz tak, za co się nie dostaje za wiele punktów? No bo jakieś się dostaje, ale umówmy się, że małe. Za kapowanie. Miałem bitwę, gdzie solo skapowałem 4 kapy i zrobiłem mało obrażeń, mało spotowałem. Dostałem chyba z 600 czy 700 punktów, więc w wygranej bitwie. Więc tragedia, w ogóle się nie opłaca kapować. No wiadomo, że dla teamu tak, ale chodzi mi, że dla punktów. To nie jest premiowane tutaj. Za to premiowane jest bardzo Spotowanie, czyli rola niszczyciela. Jeśli po waszym spocie przeciwnicy dostają ostre baty od waszych tutaj z tyłu plecków, jakichś tam krążowników, pancerników, niszczycieli, nieważne, to mnóstwo, mnóstwo punktów idzie na wasze konto. Tak to wygląda. Oczywiście robienie damage'u, zatapianie, rozwalanie, jak najbardziej, to cały czas też jest punktowane, ale taki właśnie, jeśli chodzi o dodatkowe punkty całkiem spore, to pamiętajcie, że można dostać za to, że świecicie. Ogólnie rola okrętów podwodnych jest taka, że mają one straszyć i no, sprawiać, że przeciwnik nie będzie chciał za ostro puszować, że jest tu gdzieś okręt podwodny. Dlatego ja często sobie dingam różne okręty, tylko po to, żeby im zrobić panikę, żeby w panice niektórzy użyli erki, żeby to zdjąć. Ja w ogóle nie zamierzam ich torpić. Podejrzewam, że za te dinganie również coś się dostaje, jakieś punkty. Może nie jakieś wielkie, ale coś wchodzi. Tak obstawiam. No to tutaj wiecie, to jest w dużej mierze taka zgaduj zgadula, bo Wargaming nie ujawnia czegoś takiego, a przynajmniej nie wiem, że ujawnił. Jeśli chodzi o torpedowanie, to oczywiście najlepiej torpedować od boku. Jeśli chodzi o torpedowanie, zobaczcie od przodu, proszę bardzo, jak ładnie wszystko wyminął. Bez żadnego problemu. Mimo że to są 93 torpedy i torpedowałem z jakiej bliskiej odległości. No niestety, jeśli gracze ogarniają, wiedzą jak już te torpedy wymijać, to będą wymijać wasze torpedy i niewiele zrobicie. Przynajmniej ze zwykłych. Bo można oczywiście też podchodzić na kozaka i używać tutaj trójki. To też są już bardzo fajne torpedy, całkiem szybkie, ale to jest zawsze ryzykowne, zwłaszcza jeśli gramy na okręty, które mają sonary, to wtedy możemy być srogo ukarani. Pamiętajcie, że okręt podwodny często myli się tylko raz. Nie zawsze oczywiście, ale często. Zobaczcie też, jak ciężko spingować okręt, który jest właśnie pokazywany przez literkę T tutaj. Nie jest to proste. Nie jest to proste, trzeba sporo doświadczenia i na czuja to robić. Więc tak wygląda zabawa. I jak widzicie, RK jest cały czas używana. Jeśli we właściwym momencie też przeciwnik będzie jej używał, to te torpedy będą traciły namiar i szły gdzieś tam w las. Trzeba się trochę namęczyć, żeby kogoś wypompować. No ale kiedyś się uda. Najważniejsze, żeby, mówię, był w miarę fajny namiar. Torpedy miały również różne kąty, to wtedy jakaś go gdzieś w końcu znajdzie. Dobrze się też torpi okręty na kotwicy, wszelkiego rodzaju Des Moines, wszelkiego rodzaju Moskwy, wszelkiego rodzaju pancerniki grające naprzód.
No są świetne cele dla tych torped. Wtedy też można pingać dosyć późno, tak żeby jeszcze dodatkowo, nawet jak użyję erki, to one już miały namiar i poszły w cel. No tak to wygląda, jeśli chodzi o torpedowanie. Więc jak widzicie, no takie ciężkie jednostki mają może trochę gorzej. No i główna rola według mnie tutaj podwodniaków, poza spoceniem, jak widać dobrze punktowanym, to jest jednak cały czas te odstraszanie. Tutaj było sporo okrętów i tak naprawdę cały czas one zawracają, jak tylko dostaną pinga, jak zobaczą torpedę, zobaczcie, wszystko ciągle zawraca, więc zawracacie całą <laughs> flotę jak trzeba. Oczywiście jak traficie na kozaków, którzy pójdą na was ostro, nie zdążycie się wycofać, a wasza flota też będzie wiać i nie będzie was osłaniać, no to macie nieciekawą sytuację, niestety. Niestety, więc tutaj dosyć istotne jest to, żeby wiedzieć, kiedy się okrętem podwodnym wycofać, albo kiedy się nie pchać za bardzo w daną grupę okrętów. No to ciężko wyczuć, bo tutaj no zobaczcie, okręt robi nagle taki zwrot i już jest, kurczę, praktycznie na was. Już się trzeba zanurzać. Okręt podwodny, dużo graczy tego na szczęście dalej nie wie i nie rozumie, działa praktycznie przy was. Jakby się wynurzył i pokazał, no to zobaczycie, że on jest no, czasem 5, 6, 7, 8 kilometrów od was. To jest przechlapana sytuacja. Więc no zobaczcie, tutaj samoloty cały czas mają zasięg, cały czas musicie być czujni, obserwować, czy was nie, no ta bombka tutaj nie spadła gdzieś blisko, to zawsze starać się jak najdalej odpłynąć, żeby nie zrobiła wam kuku. No i starać się cały czas też zmieniać te trajektorie tutaj torped. One czasem nie łapią niestety tego namiaru, łapią go na przykład za późno. No zobaczcie, zwiadowca bojowy to jest bardzo cenny tutaj medalek i widzicie, 129 tysięcy po moim spocie zostało zrobione. No to umówmy się, że sporo, sporo dema. I to, tak jak mówię, jest bardzo mocno tutaj premiowane. Tu jeszcze został okręt podwodny, więc też będziecie mogli zobaczyć walkę z okrętem podwodnym na wyższym poziomie. Bo one, jak widzieliście poprzednio, tam nawet 4 torpedy nie starczyły. Zabrakło mi oczywiście minimalnie, żeby zniszczyć okręt. Nie wiem czemu, co chwila brakuje mi minimalnie, żeby zniszczyć okręt. Przypadek nie sądzę, ale życie. Umówmy się, że szczęścia nie ma.
O, widzicie, takich rzeczy musicie szukać, jak chcecie walczyć z podwodniakami. No, podwodniaki się często zdradzają, gdzie są. Tylko tutaj założenia moje były błędne. Założyłem, że jest pod wodą i sobie w tą Wenecję naparza. No i włączyłem skan podwodny. No i gościa nie ma. Skoro go nie ma pod wodą, no to musi sobie pływać na powierzchni. Dosyć proste. Więc trzeba zbliżyć się do niego, no bo pod wodą działa na 9 km, a na powierzchni on ma kamuflaż poniżej 6. Więc jeszcze sobie włączyłem, o, żeby go tutaj namierzyć. Teraz mam dwa skany. Jeszcze spróbowałem go w ten sposób, ale no niestety za ostro to się przemieszcza. Więc postanowiłem się wynurzyć, żeby go zobaczyć na powierzchni.
Wykryto wrogi okręt podwodny.
O, i teraz chłopak jest. I tak jak mówiłem, trzy torpedki. Trzy torpedki i on już idzie pod wodę, jak widzicie, więc musimy iść razem z nim, żeby go lepiej widzieć. No, taka walka podwodniaków. I najlepiej teraz pod wodą, póki jeszcze działa tutaj namiar, jeszcze raz mu walnąć. O, udało się podwójnie namierzyć i teraz jeszcze trzy torpedki, na wszelki wypadek. On tutaj oczywiście użył swoich zabawek. No niestety przeżył te trzy torpedy. Tam idzie zalanie, ale kolejne torpedy są w drodze. I teraz ja się wynurzam, żeby on mnie nie namierzył. A żeby mnie namierzyć, musiałby się teraz też wynurzyć, ale się już nie wynurzy, bo nie żyje. I w razie czego miałem Wenecję za plecami, jakby się wynurzył, to by dostał z dział tej Wenecji i byłoby po problemie. I tutaj jeszcze stała się rzecz niebywała. Wenecja napisała good job sub. Pierwszy raz dostałem subem pochwałę. <laughs> Tak więc można dostać subem pochwałę. No i takie to są największe zagrożenia, wyzwania, a także role do robienia okrętem podwodnym. Gra jest bardzo trudna, bo tutaj za bardzo nie wybacza się błędów dla podwodniaków, nieważne na jakim jesteście tierze. Tak więc, moi drodzy, życzę szczęścia. No i oczywiście będziecie bardzo lubiani wszędzie, więc kolejny taki plus. Jeśli chodzi o robienie obrażeń, też musicie mieć fart, żeby robić całkiem spore obrażenia, no bo sami widzicie, większość okrętów albo jest obita, albo po prostu będzie cały czas uciekać. Jeśli chcecie robić duże obrażenia, to raczej większe szanse są na takie akcje bardziej z bliska, na używanie tych drugich torped. Pewnie też się będę tutaj nimi coraz więcej bawił, jeśli oczywiście gra pozwoli. No i największy skill jest nauczenie się niszczyć okręty, które właśnie mają za zadanie niszczyć was, czyli niszczyciele. Jeśli nauczycie się rozwalać niszczarki, które na was idą, no to już będziecie gosu na tych okrętach i Naprawdę najwyższy, najwyższy poziom będziecie reprezentować, bo to jest najtrudniejsze. Może na was tutaj na przykład iść taki druid, który z sonarem was od razu wykryje, więc nie zaskoczycie go za bardzo. I no okręty właśnie, które posiadają sonar, są najtrudniejsze do zniszczenia z bliska, bo po prostu wiedzą o was od razu, że się zbliżacie i są przygotowane. Pociągną wam z dział, poczęstują jeszcze z samolotami, bombami jak mają, więc jest no, totalna kiszka. Ale od czasu do czasu się da to zniszczyć, tyle że jest, tak jak mówię, mega trudno. I to tyle. Jeśli czegoś zabrakło, to pewnie za jakiś czas dogram kolejny poradnik, może odnośnie kolejnych linii, jak będą wychodzić jakieś uzupełnienie, właśnie jak grać bardziej z bliska, bez akustycznych torped, bo tutaj się na nich właściwie będziemy skupiać na tych dwóch liniach, bo mają je bardzo dobre, więc kwestia tylko znalezienia fajnej bitwy, gdzie sobie możemy podziałać. I to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, zapraszam na streamy o 20:00. Trzymajcie się i udanego torpedowanka. Bye bye.